Witaj, kochany człowieku. Dzisiaj jest świąteczny, wyjątkowy dzień i dzisiaj mam bardzo wyjątkową porcję Bożego Słowa, kiedy rozmawiamy w grudniu o relacjach, o budowaniu relacji. Oczywiście nie możemy przestać mówić o tym, co jest najważniejsze, a mianowicie o miłości. O tym, że miłość to jest to, czego najbardziej, najbardziej potrzebujemy. A jeżeli mówimy o miłości, no to musimy zajrzeć do pierwszego listu do Koryntian. Otwórzcie razem ze mną. Oczywiście 13 rozdział, tak, a jakże. Pierwszy list do Koryntian, 13 rozdział i sobie przeczytamy wersety, które streszczają nam, czym jest miłość. Ale w szczególności chciałabym czwarty werset przeczytać. Miłość jest cierpliwa, jest życzliwa, miłość nie zazdrości, nie przechwala się i nie unosi się pychą. Takie streszczenie miłości. Oczywiście tam dalej są jeszcze inne cechy miłości, ale w tym jednym wersecie jakby zawartych jest parę rzeczy. Jest w sumie, można powiedzieć, 5. Tu sobie wypisałam, że jest cierpliwa, życzliwa, nie zazdrości, nie chwali się i nie jest pyszna. I kiedy mówimy o relacjach międzyludzkich, jak je budować, co zrobić, żeby ludzie nas kochali, <laughs> żebyśmy my również byli osobami, które kochają, które tworzą dobre relacje, żeby ludzie chcieli być wokół nas, no to tu mamy przepis. <laughs> I oczywiście łatwo jest to przeczytać, trudniej jest to zrobić. Niemniej, kiedy w świecie jest tak wiele różnych definicji miłości, my musimy przypomnieć sobie, jak to widzi Bóg i co jest prawdziwą miłością, jakie są cechy tej miłości. Żeby nie brać przykładu, nie zaczerpywać jakichś wzorców z komedii romantycznych czy z innych filmów, tylko u źródła, u tego, który jest miłością, u naszego Boga, dowiedzieć się, co On o tym myśli. Czym jest prawdziwa miłość i czym ona się charakteryzuje. I wiecie, miłość jest czymś takim, czego wszyscy potrzebują. Każdy z nas potrzebuje miłości. Każdy z nas kwitnie, kiedy jest miłość i usycha, kiedy jej nie ma. Więc jeżeli my poznamy te prawidła, że tak powiem, te zasady funkcjonowania i dawania tej miłości, to będziemy mieli coś, czego będą pożądali wszyscy ludzie. Tak więc cierpliwość, życzliwość, o życzliwości trochę żeśmy mówili w tym miesiącu, brak zazdrości, to jest ciekawe, czyli miłość charakteryzuje się tym, że nie zazdrości. Miłość nie porównuje się. Miłość jakby upatruje wartość w tej drugiej osobie i nie musi nawiązywać od razu do mnie. Skoro on jest taki dobry, to czy ja jestem gorszy? Jeżeli on jest taki wspaniały, to czy ja jestem gorszy? Jeżeli on coś ma, jeżeli Bóg mu pobłogosławił, to czy ja to mam i czy mi Bóg pobłogosławił. My nie musimy zestawiać się z drugą osobą i szukać jakiegoś potwierdzenia swojej wartości w zestawieniu z kimś. Miłość koncentruje się na tej drugiej osobie bez odniesienia do siebie. Jeżeli ja jej dam, to nie muszę myśleć od razu, czy ja stracę. Nie, chcę jej dać. Chcę, żeby ona miała. Jeżeli poświęcam się, to nie myślę o tym, ile mnie to będzie kosztowało. Że mi coś ubędzie, że nie będzie wystarczająco dla mnie. Tak więc to odniesienie do siebie już nie jest miłością, już jest koncentrowaniem się na sobie. Miłość jest taka, że ona przekłada jakby ten punkt ciężkości na drugiego człowieka. Czy żeby ten człowiek miał, żeby on był zadowolony, żeby on był szczęśliwy. Myślisz o tym, by ta osoba, ta druga osoba była pobłogosławiona. Nie przechwala się, to też jest związane z porównywaniem się. Tak? Przechwalanie, dlaczego się przechwalasz? Bo czujesz się lepszy. Tak? Albo chcesz udowodnić innym, że jesteś lepszy. Chcesz przykuć innych uwagę do siebie, żeby się nasycić tą uwagą. Przechwalasz się, żeby pokazać wszystkim, jaki jesteś, żeby inni ludzie teraz skupili się na tobie, a nie na kimś innym. Tak więc przechwalanie również jest odciąganie uwagi od tej osoby. Miłość koncentruje się na kimś drugim. I nie musi na tym zyskać. Nie chce na tym zyskać. Nie ma takiej potrzeby, żeby zyskiwać na tym, ponieważ sam w sobie ten akt miłości jest zyskiem. On karmi. I nie unosi się pychą. Czyli pycha jest przeciwieństwem miłości. Jeżeli ty czujesz się lepszy od tej drugiej osoby, to znaczy, że nie kochasz. To znaczy, że nie dostrzegasz zalet tej drugiej osoby. To znaczy, że nie widzisz, kim ta osoba jest, co ona reprezentuje, co ona ze sobą niesie. Tak więc dzisiaj rozważamy, oczywiście każdy z tych aspektów to jest tylko jeden werset, a mamy tutaj aż 5 aspektów, aż 5 jakby takich cech miłości. By można było pewnie mówić kazania pogłębione o każdej z tych cech. Ale w skrócie miłością jest nasz Bóg, który objawił swoją miłość najbardziej przez to, że dał swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Teraz w te święta dużo mówimy o Jezusie, skupiamy się na Nim jeszcze bardziej, cała nasza kultura się skupia na Nim, no mam nadzieję, że na Nim właśnie, a nie na prezentach czy choinkach. I to dobrze, ale jakby podstawą tego wszystkiego jest pamiętanie, że Bóg okazał swoją miłość względem nas i to kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami. I to wybudowało największą relację, największy most, pomost pomiędzy człowiekiem a Bogiem, jakikolwiek został wybudowany.
To właśnie ta miłość wybudowała ten pomost. Taka nieobłudna, niesamolubna, nie koncentrująca się na sobie miłość. Ekstrawagancka, by można było <laughs> powiedzieć. I ta sama zasada funkcjonuje odnośnie innych ludzi. Jeżeli nauczymy się tak kochać innych ludzi, to to będzie budowało mosty. To to będzie dokonywało wielkich cudów i zmian w naszym otoczeniu. Tak więc dzisiaj modlimy się, Boże, żebyś dawał nam swoją miłość, żebyśmy mogli doświadczać Twojej miłości i żebyśmy mogli dawać Twoją miłość. Żebyśmy mogli brać od Ciebie i żebyśmy mogli dawać. Żeby Twoja miłość była w nas, żeby Twoja miłość przepływała przez nas, żeby wypływała dalej, żeby tworzyła te połączenia pomiędzy ludźmi, budowała mosty i budowała Twoje królestwo, które jest pomiędzy nami. Modlę się o to, żeby Twoja miłość obfitowała w nas, żebyśmy obfitowali w tą miłość i żebyśmy mogli dawać więcej, koncentrować się na innych bardziej i również czerpać owoc z tej miłości w postaci radości i spełnienia wewnętrznego. I błogosławię każdą rodzinę dzisiaj. Każdą rodzinę, która próbuje być ze sobą razem, której się udało być razem, ale również te rodziny, które nie są razem, a chciałyby być razem. Błogosławię, żeby to pojednanie zaszło, żeby doszło do niego, żeby w ostatecznym rachunku, w ostatecznej tej bitwie miłość zwyciężyła i żeby rodziny były razem, mocne i silne w Tobie i w sobie nawzajem, dając sobie miłość. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Błogosławię Cię, drogi człowieku. Cieszę się, że jesteś. I widzimy się już jutro rano z Panem Bogiem. Na razie, pa, pa.